Cześć manko, z tej strony Ibrahangel, a dzisiaj nowy Pet Simulator X. Pet Simulator X. Wybieram sobie albo kota, albo psa, albo królika. Ja wybieram królika. Pik. Stefan. Dobra, musimy go nazwać. Nazwę go... Starter go nazwę. Okej. O, tu jest ten pet, za jak się dołącza do grupy, czyli Big. Ten ma dwa, a ten ma... Okej, mamy dwa pety. Są tu jakieś jajeczka w ogóle. No, złote, czyli jak w Pet Simulator 2. Miałem ogółem tu kupować rzeczy za Robuxy, ale no coś mi nie działa Roblox Premium, bo miałem kupić Roblox Premium. Sprawdzę sobie te trzy jajeczka, jak już mi się... A, to jest podstawowe tylko za pierwsze, a tutaj... O, Nubek, ja pamiętam ciebie, Nubku. Dobra, no to idę zbierać już monetki. Ale podobny skin do Ibra Pieseła, XD. Dobra, no i wysyłam ich tutaj. Trochę wolno biegają. Okej. A i muszę na to kliknąć? Czy to się samo zbiera? Tutaj zobaczę sobie sklep.
Cześć.
Okej. Tutaj, aha, tutaj są kody. No dobra, pójdę na to duże. Chociaż nie wiem, czy moje zwierzaczki dadzą radę. O, tu mogę na diamenty zbierać. Tutaj tylko dla VIP-ów. O. Striker, dodge podłogę, it. Cześć.
O, cześć.
Cześć. Od kiedy ty lubisz symulatory?
Przecież już dawno gram w tą grę.
A, to wyślij tutaj kotka tutaj do tego drzewa, co ja zbieram. Kliknij na to tutaj, kliknij.
A, okej. Bardzo, bardzo nie wiem, o co chodzi. Już wcześniej zacząłem, ale nie wiem, o co chodzi.
A, to ja dołączyłem na twój serwer. I braky. Ja mam Big i Starter. Dobra, jakoś to rozwalimy. Damy radę.
Ja też chcę mieć dwóch.
No, ale ten Big to jest jak się dołącza do ich grupy.
Który? Ten Big?
Tak, Big, ten biały. O, gemy mi wypadły.
A, to ja też ja bardzo też nie wiem, o co chodzi.
No.
Ja też mi gemy wypadły.
I braky. <laughs> I braky.
Po koteł.
To jest połączenie jedynki i dwójki, więc fajnie w sumie to wygląda.
Wziąłem kotka, bo bardzo ładniejszy chyba niż piesek.
No chyba. Mogę już kupić swoje pierwsze jajko. Chodź, możesz kupić swoje pierwsze jajko już?
Później.
Bo ja już idę kupić jajko. Dobra, idziemy kupić jajko. On będzie zbierać prezent, to wyślę tam mu na pomoc zwierzaczki. Dobra, szkoda, że... Ile kosztuje teleport tak w ogóle? 4... A, 50, okej.
Myślałem, że 400. Dobra, no to i mamy tutaj pierwsze jajko. Jest. Uwaga, co wypadnie. Może najrzadsze. I o, biały króliczek. Przednajrzadszy. Fajnie. A, automatycznie się zakłada. Fajnie. Dobra, a kasa sama przychodzi. Noob. 99. Ja już tam idę. Wyślę tam moje zwierzaczki 3. Nie zdążą. No nie. Bo tu jakiś pros przyszedł na tą arenę.
Aha.
No.
A możesz mi pomóc.
Czekaj, zbiorę sobie tutaj.
Dlaczego twoje zwierzątka przed chwilą walczyły o jedną monetę?
Nie wiem, ale pomagam ci już. To się
O biały króliczek.
Ciekawe, czy to się samo zbierze w ogóle. Czy to się samo nie zbierze. To trzeba chodzić po to. Ale to jest słabe, że trzeba chodzić po to i to się automatycznie nie zbiera. Nie wiem, może się zbierze. Ja czekam, jak to się zbierze i tyle. Jak się nie zbierze, to trudno. XD. Jeszcze tu wyślę królika. Bo to jest słabe, że to się samo nie zbiera. Że to trzeba tak zbierać. A tu nawet nie ma szybszego biegania, jest hoverboard. Tak jak w dwójce. Za 250, a ja mam 0. O, mogę już jajko tieru 2 kupić. O, jest duża skrzynia. Ibra pieseł, chodź, wyślij swoje zwierzaki na dużą skrzynię.
No idę już.
Ibra K zbiera małą skrzynię. Jest sklep, okej, zaraz zajrzę do sklepiku. Ale serio, jedyne co bym tu zmienił, automatycznie na zbieranie coinów. Już 8 pets.
Ja też bym to zmienił.
Ej, wiesz, że można kupić pieseła za 500 robuxów?
Jak to?
No, ale 800, no ale to jest bardziej opłacalne.
Ja go kupię.
17.
Ja go kupię.
Ale to musisz 800 robuxów kupić, XD.
To kupię.
Kupisz 800?
Tak.
A będziesz grać w ogóle więcej w tą grę?
No nie wiem, nudna jest. Gdzie jest? Aha, jest. WoW.
Dobra, już sprawdzam kod, bo może być jakiś.
Za 800 robuxów.
Nie wiem, czemu mnie wywala, ale...
Trochę jak lis wygląda.
<laughs> Może jest taki kod. Nie, nie ma Holidays.
On tylko dzisiaj będzie w sklepie.
Nie, on będzie cały czas w sklepie chyba. O, tutaj ktoś nam pomaga w rozwaleniu skrzynki. Fajnie. Początki zawsze są nudne. W następnym odcinku coś może kupię w tej grze.
To jest mniej nudne niż Bubblegum Simulator.
No, dla mnie też, bo zaczynamy. Bo to jest lepszy początek dla mnie, co nie? Trochę to potrwa, więc idę sobie otworzyć.
No.
Zaraz chyba kupię 80 rubli.
A ja mam kasę, mam kasę.
A ja nie wiem, no ile masz kasy tutaj te złotego tego? Złotego.
1018.
To staćcie. Mogę sobie kupić złote jajko.
Ale to jest to złote jajko.
Stać się na jajko numer 2, a mnie na numer 3.
Numer 2,
O, złoty kotek mi wypadł. Mam złotego kotka.
czyli to tylko.
No spotted egg.
To ja mogę to wydrobić. <gasps> Zwierzaka nuba bym chciał, tak bym chciał.
No fajny. Albo ten kurczak fajny. Ten i ten drugi też. Te kurczaki są fajne.
Pierwszym są same standardowe.
O.
Aha, kupię.
Dobra, tu coś chyba jeszcze jest. Są pety.
Świnkę dostałem.
O, to fajnie. Trade? To są trade'y.
To nie fajnie właśnie.
Czemu?
Ja lubię świnki. Ibra świnka to będzie.
<laughs> Ibra Pigi. Dobra, zbiorę sobie te monetki. Mi się podoba ten symulator. Ej, najlepiej tu stać, to od razu się będą zbierać na monety. Chyba. No. I się nie rozsypują na kilka stron. Wyślij tą świnkę na tą skrzynkę. Ta świnia nazywa się jak? Chloe się nazywa.
Muszę imię zmienić.
Okej. Już niedługo rozwalona będzie ta skrzynia. Cieszę się bardzo. I uwaga.
No.
Ej, typ tu jest jakiś bogaty, on ma dominusy jakieś. Pety. Mam 4000, idę sobie otworzyć jakieś jajko. A nie stać mnie.
Mam hashtagową świnkę.
To fajnie. Dobra, wysłałam moje wszystkie zwierzaki na tą kubkę tutaj.
Napiszę, czy ktoś mnie straduje. Who can trade me I noob. <laughs> Ha, ciekawe, czy ktoś się ze mną straduje. To jest w ogóle najlepszy na serwerze.
Ty.
Zobaczymy. Nie, nie, ja nie jestem najlepszy na serwerze. Na tym serwerze. Jakiś youtuber jest top 1. O, ktoś mi wysłał trade'a. Ciekawe, czy to jest pros. <gasps> Co jest?
Czyli?
Co to za pety? On chyba sobie zażartuje. On nie żartuje.
Ale co?
Ale dostałem pety kozackie. Dostałem epickie pety. Nara.
Co mam zrobić, żeby też takie dostać?
Napisz: please trade me too. I'm cousin of Striker Husky.
Co mam napisać? A, poczekaj.
Ale to szybko leci teraz.
Gdzie ty to napisałeś?
Na czacie. No dobra, kliknij w ikonkę petów i kliknij obok petów takie dwie strzałki i wyślij do kogoś trade'a.
W, O.
Po prostu. Ja zaraz mam drugą mapę, tyle chcę ci powiedzieć. Wow!
<laughs>
Who can trade me? Smutna buźka. Bonus jakiś mi wyleciał.
O, coś mi ktoś w ogóle dał.
Accept kliknij. Jaki bonus? Coś z tych? Nie. Nie z tych? Nie wiem, ale ja nie wiem, co zrobić z tymi petami. Nie da się ich usunąć.
No widzisz, nikt mnie nie chce tradować.
No to wyślij sam trade do kogoś.
Czyli co, mam wszystkie zwierzątka mu dać?
Nie, niech on tobie da. Przecież.
Ale nie chcą mi dać.
No to sam im wyślij trade'a.
Czyli co mam zrobić?
No kliknąć w ikonę petów. Obok są takie dwie strzałki. Kliknij w nie i wyślij wszystkim trade'a.
Jakie dwie strzałki?
No klikasz w pety i obok masz takie dwie strzałki. Jedna w lewo, druga na dół.
Nie ma dwóch strzałek, nie ma dwóch strzałek.
Bo nie wiesz, o co chodzi, jak zwykle. Dobra, widzowie, już jestem.
I mam kliknąć ready?
Mhm.
Ale on ma zero wszystkiego.
No to niech ci coś da.
On jest ready.
No to kliknij też ready.
Już klikam.
No i musisz poczekać.
A teraz mogę kolejnego dać trade'a?
Tak, ale komuś innemu teraz daj. Dobra, idę na kolejną mapę.
Hell dam.
Upgrade'y na drugiej mapie są. Ale po co mi wysyłasz? Ja ci nic nie mogę dać. Ja ci nic nie dam. Bo ja już nie mogę. Wiesz. O, mam nową rangę starter.
Nikt mi nie chce dać.
Player speed. Ja nic nie mam. Tak. Zaraz ci dam pety jak coś. Bo już dostałem od kogoś pety i ci dam. Wysyłam ci trade'a. Zaakceptuj trade'a. Zaakceptuj.
Co mi dasz?
Ready.
Nie chcę tego, one są brzydkie.
Ale dobre są, nie rozumiesz tego? Co z tego, że brzydkie? Mają być dobre, a nie brzydkie.
Nie, brzydkie są, nie chcę.
To będziesz gorszym graczem i tyle. Ty się nie znasz na symulatorach, tyle chcę ci powiedzieć, typie.
Niech mi coś lepszego dadzą.
Tym lepsze, tym brzydsze pety. Wiesz o tym. Oni już to rozwali.
Ready on jest.
Co?
Ciekawe, co mi da.
No ciekawe.
Trade successfully completed.
No i co dostałeś od niego?
Nie wiem.
Co?
Nic. Na razie.
O! Sorry, że jem na odcinku XD.
Ten odcinek jest dziwny i słaby.
Czemu dziwny i słaby?
To nikt mi nie chce nic dać.
Ja chciałem, to ty nie chcesz.
Ale słabe, słabe, słabe.
Ale lepsze od twoich petów. Ty, człowieku, nie znasz się na symulatorach.
Ale a ja mam ładniejsze.
Tobie zależy tylko na wyglądzie, na niczym więcej. Tobie tylko na wyglądzie zależy. Nie żeby były dobre, silne, tylko żeby były dobry wygląd.
Może Ponk mi coś da.
No ciekawe, co ci da.
No i jednak nie.
No widzisz, mogłeś przyjąć ode mnie, bo tylko ja ci chciałem dać.
No, ale brzydkie.
Ja zaraz się z tobą rozłączam i tyle chcę ci powiedzieć.
Nie.
Tak, bo ty się nie znasz na symulatorach.
Znam się.
Właśnie nie.
A i tak nie będę grał w tą grę.
Wiem. Przecież.
To po co mi to dajesz? Ta gra jest...
Bo chcesz.
Ta gra jest dziwna i niefajna.
Dobra, jestem już bez niego, jak widzieliście. I ten no. On nadal jest w tej grze, nie wiem po co. I kolejny bonus jakiś dostałem. Więc no, ja przechodzę już na kolejną mapę z moim słonikiem. Zbiorę sobie monety jeszcze. Bo do tego speeda prawie nie czuć, co kupiłem za gemy. On cały czas jest w tej grze. Nie wiem po co. To jest dziwny człowiek. Tu będą chyba shiny pety. Mhm. Chyba shiny. Wysłałem wszystkich? Nie, słonia nie wysłałem. Teraz patrzę, jakie boosty, bo boosty to pewnie się takie dostaje, ale nie. Nie wiem, jaki bonus dostałem. Ale mogę kupić sobie już następną mapę. Jajko mogę sobie kupić. Nie, nie mogę się resetnąć, bym był na spawnie XD. O. Jestem obok niego i on stoi w miejscu. W ogóle. Hashtag, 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 hashtag. I brak. Aha, nie mogę wpisać. Jakiegoś taki punch.
Please tego wydrop, najrzadszego, za pierwszym razem. Please i... Turtle, to ten, co chciałem dać Ibra Piesełowi. Aha. No cóż, widzimy się w następnym odcinku, bo w tym to by było na tyle. Pokazałem wam dzisiaj dwie mapy. I no, widzimy się w następnym odcinku, jak ja jakiś Game Pass kupię najprawdopodobniej w którymś miejscu. No i cześć, widzimy się za... No pewnie gdzieś za kilka dni się widzimy z nowym odcinkiem z tej gry. Więc cześć.